Pomimo niedawnych spekulacji i spadającej sprzedaży Switcha, Nintendo potwierdziło, że jego plany dotyczące ogłoszenia konsoli nowej generacji pozostają niezmienione. Prezes Shuntaro Furukawa podczas internetowej konferencji prasowej towarzyszącej najnowszym wynikom finansowym firmy powtórzył, że następca, tymczasowo nazywany Switch 2, nie zostanie ujawniony przed końcem bieżącego roku fiskalnego, który kończy się w marcu 2025 roku. Ta wiadomość może rozczarować entuzjastycznych fanów i inwestorów, którzy mieli nadzieję na wcześniejszą prezentację, zwłaszcza w świetle malejącej sprzedaży Switcha. Nintendo niedawno zrewidowało w dół prognozy sprzedaży, przyznając, że popyt na starzejącą się konsolę jest niższy niż oczekiwano. Analitycy branżowi popierają ostrożne podejście Nintendo. Hideki Yasuda z Toyo Securities podkreślił potencjalne ryzyko związane z przyćmieniem ważnego sezonu zakupowego przed świętami przedwczesnym ogłoszeniem. Sugeruje on, że skierowanie uwagi na przyszłą konsolę może negatywnie wpłynąć na bieżącą sprzedaż i jeszcze bardziej osłabić zaufanie inwestorów, które jest już napięte z powodu braku konkretnych informacji na temat następcy Switcha. Chociaż Nintendo może pochwalić się solidną ofertą oprogramowania na nadchodzący rok, w tym długo oczekiwanymi tytułami, takimi jak nowa gra Super Mario Bros., uwaga rynku niewątpliwie przesuwa się w kierunku nowej generacji sprzętu do gier. Nintendo Switch, pomimo swojego niezwykłego sukcesu z ponad 146 milionami sprzedanych egzemplarzy, zbliża się do końca swojego cyklu życia. Na razie Nintendo wydaje się zadowolone z utrzymania obecnej strategii, priorytetowo traktując sprzedaż i wydania oprogramowania na istniejącego Switcha. Społeczność graczy będzie musiała poczekać trochę dłużej na oficjalne wiadomości o długo oczekiwanym Switchu 2.